I witam wszystkie bliźnięta. Zobaczmy, dzisiaj ekspresowo pędzimy szybciutko, raz, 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 rach, pach, ciach. Ciekawe, czy ten miesiąc luty też będzie taki błyskawiczny, albo też tak błyskawicznie zleci. Powiem Wam, że ja bardzo lubię luty, zawsze. Marca nie lubię, strasznie marca nie lubię, tak się ciągnie jak flaki z olejem. Podobnie jak zresztą styczeń i chyba później już jest ten kwiecień taki, który przeplata miesiąc dla bliźniąt luty, co jest wyzwaniem dla Was. Wyzwanie dla bliźniąt w lutym. Co jest trudnością w lutym dla bliźniąt? I rada z innej talii. I powiem Wam, że yy, no, marzec mnie przeraża. Marzec mnie przeraża. Jak widzicie, nie było mnie w styczniu, bo też go nie lubię i gdzieś nie czułam też potrzeby, żeby być aktywna. Musiałam też trochę chyba widocznie odsapnąć od tego, co tą energią zimy jest. Zresztą znacie kanał ci, którzy są tutaj stale, że ja jestem letnim, letnim dzieckiem i kocham słońce i to słońce jest moją, moją gwiazdą, moim, moim najważniejszym takim impulsem do życia. No i słuchajcie, w tle dla Was, drogie bliźnięta, trójka, trójka, trójka buław, pięknie, co jest kartą radą jeszcze na miesiąc luty, zobaczmy. A pod spodem, bo ja tak dzisiaj zaczynam sobie od tych spodów, gwiazda. No, ktoś ma tutaj marzenie do spełnienia lub działanie do zrealizowania, jeżeli chodzi o nową drogę, nową sytuację, nową możliwość, może nową pracę niekiedy, bo też się i to tutaj gdzieś pokazuje w tle. A więc może chcecie się podjąć, czy też inaczej wrócić do czegoś, co już kiedyś Wam świtało, było, trwało przy Was, a być może chcecie się no, pokusić o to, co jest zupełnie nowym, nową inspiracją, bardzo, bardzo taką również no, organizacyjnie spiętą, sprzężoną nutą do tego, żeby wziąć się za coś bardzo poważnie. A więc może tutaj poważne plany chodzą po głowie, a może poważne inwestycje gdzieś Wam też świtają lub potrzeba poszukiwań tych, którzy są także dla Was inspirujący, no i którzy mogą wnieść w Wasze życie coś ciekawego, bo i może gdzieś tutaj takie bliźnięta zaglądają, które poza samym faktem spraw życiowych, przyziemnych, no przede wszystkim skupiają się na tym, co jest, co, w czym się można jeszcze bardziej odnaleźć i kto może mnie zainspirować, kogo poznać <laughs> do tego życia, do tego współtowarzyszenia w tym życiu, aby iść przez nie jeszcze ciekawiej i fajniej. Miesiąc dla Was, wow, słuchajcie, diabeł, wyzwanie, no drogie bliźnięta, zaczynacie mocną nutą.
I trudność, która się tutaj pokazuje. No, no, no. Też macie mocne. Chyba baran, byk, ba, baran bodajże miał takie też z przytupem, albo w ogóle u mnie w tym miesiącu właśnie karty dają taki przytup. Fajnie, że lubicie też te talie, bo dostałam też taki feedback, że ona Wam bardzo odpowiada, a i mnie ona gdzieś tutaj, no faktycznie tym słońcem bije po oczach i niech tak będzie. Rada dla Was. Ciekawie, ciekawie, ciekawie. No i słuchajcie, zacznę chyba od rady, bo też ona się tutaj pokazuje tak dosyć intensywnie, fajnie, ciekawie, jako skuteczność, a więc bądź skuteczny, bądź skuteczny, drogi bliźniaku, bądź w pogotowiu do tego, co się będzie działo. Miesiąc pokazuje się w diable, więc mogą być, słuchajcie, pokusy, mogą być akcje no, takich mocnych energii pieniądza, bym powiedziała także, a więc uważajcie tutaj na pewne gdzieś nie tyle naciągactwo, chociaż właśnie, może też tak być dla niektórych, że ktoś czegoś nie zauważy, bo i słońce stoi w kontrze do tego, co jest um, miesiąc wyzwanie trudnością, aby coś doświetlić, aby coś zobaczyć, aby być może właśnie coś zrealizować. No i tutaj pokazuje się bądź skuteczny, a więc działaj skutecznie, bądź wnikliwy, może być także ostrożny lub przewidujący. Patrz perspektywicznie na pewne rzeczy, które Cię dotyczą. I przede wszystkim miesiąc będzie mocno gorący, jeżeli chodzi także o to, co będziesz, w jaki sposób będziesz oceniał lub łapał te chwile, które dają Ci satysfakcję, które Ciebie karmią tym poczuciem jakości, tym poczuciem szczęścia, tym poczuciem optymizmu. A więc trochę też może to zależeć od samego Ciebie, czy ten optymizm do Ciebie napłynie na tyle, na ile będziesz chętny, aby coś zobaczyć, na ile będziesz chętny lub spostrzegawczy do tego, żeby coś odkryć, na ile będziesz chętny lub zapalony do tego, żeby działać, żeby także samemu poszukiwać pewnych kontaktów, dróg, możliwości, czy też umiejętnie opływać w tym, co inni, czy też na co inni mają chrapkę, a co ty mógłbyś łatwo swoją błyskotliwością umysłu wyhaczyć, no i gdzieś przekierować, przekonfigurować to na swoją modłę, aby to tobie było lepiej, aniżeli, czy wygodniej, aniżeli komuś innemu. Tak się tutaj pokazuje miesiąc, trochę tak rozkokoszalnie, by można by rzec, ale musicie jednak uważać na to, co niecnym planem kogoś może być, jeżeli chodzi o potrzebę wykorzystania waszej dobroci, nie bycia przygotowanym do czegoś, nieprzygotowanym lub takim nieobecnym w danych tematach, a więc uważajcie na to, co w tym miesiącu, na to, na czym się nie znacie, aby ktoś Was nie chciał tutaj gdzieś na coś naciągnąć, wykorzystać lub sprawić, że będziecie działać według jego zasad zupełnie nieświadomie i jeszcze może będziecie uważali, że to jest wszystko fantastycznie działające na Waszą korzyść. Tu musicie trochę poszperać lub um, zanurzyć się w pewne arkana, które mogłyby Wam pokazać, jak faktycznie jest w tej dziedzinie, której, ta, której to dotyczy, a więc dla każdego to będzie coś innego, dla jednych to będzie kwestia pracy, dla innych to będzie kwestia wyjazdów, dla jeszcze innych to będzie kwestia realizacji marzeń lub chęci spełniania swoich ambicji. Bądź skuteczny, taka jest rada. Bądź skuteczny, a więc działaj skutecznie, bądź wnikliwy, bądź przenikliwy. Przede wszystkim też nie gaśnij w okolicznościach lub w sytuacjach, czy przy innych ludziach, tylko pozwól sobie na tę obfitość. Nie rezygnuj z niej, rób wszystko, żebyś to Ty był na górze i żebyś to Ty, no być może wyznaczał także trendy. Bądź co bądź gdzieś tutaj dla kogoś. Słuchajcie, a tak wracając, to może to być tak, że po prostu, no właśnie, jakaś czyjaś wolność Wam podarowana może się okazać, że jest tak naprawdę krótkim łańcuchem. No i na to musicie też zwrócić uwagę, czy, czy tutaj nie ma czegoś takiego. Dla bliźniąt na luty jeszcze hasło. O, soulmates, a więc bratnie dusze. Te bliźniacze płomienie są im bardzo istotnymi ludźmi, którzy uczą, e, którzy uczą nas życia, którzy po prostu gdzieś e, obcują w naszym życiu po to, żeby wnosić lekcje właśnie w to życie. To mogą być przyjaciele, to mogą być kochankowie, to mogą być osoby z rodziny, a więc każda osoba na Twojej drodze. Ta karta może chcieć powiedzieć, nie obrażaj się na to, co wyda się trudne, lub może nie obrażaj się na to, co bywa gdzieś takie za, no, zakamuflowane, gdzieś takie no, zapętlone, że to jest od razu przeciwko Tobie. Nie, to jest to, żebyś Ty się rozwijał, to jest to, żebyś Ty no właśnie zyskiwał nową jakość samego siebie. I luty może chcieć to przed Tobą odkrywać, ten luty może chcieć zmuszać Cię do tego, żebyś był skuteczny, żebyś działał prężnie, żebyś był odważny, żebyś się nie bał także patrzeć prost prawdzie w oczy. Kto wie, trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pamiętajcie o aktywności. Nie chcę o tym mówić i powtarzać i naciskać. Po prostu bądźcie, dajcie sobie znać. Hej!